W tym materiale opowiem o jednym z najbardziej dokuczliwych objawów choroby zwyrodnieniowej biodra, czyli o bólu, który pojawia się w nocy. Wielu pacjentów zgłasza, że właśnie ten ból, który budzi ich w środku nocy, jest najbardziej uciążliwy. I co najważniejsze, często nie mają pojęcia, z czego on wynika. Choroba zwyrodnieniowa biodra to proces, który rozwija się powoli, często przez wiele lat. Polega na stopniowym zużywaniu się chrząstki stawowej, czyli tej gładkiej powierzchni wewnątrz stawu, która odpowiada za swobodny, bezbolesny ruch. Z czasem chrząstka staje się coraz cieńsza, mniej elastyczna, pojawiają się na niej ubytki, a przestrzeń stawowa, czyli odstęp pomiędzy kością udową a panewką miednicy, zaczyna się zwężać. Oprócz tego zmiany zwyrodnieniowe obejmują tkanki okołostawowe, czyli tak zwaną torebkę stawu i leżące na niej więzadła. Tkanki te tracą elastyczność i powodują, że ruchomość stawu jest coraz mniejsza i ograniczona bólem. Dochodzi do zwiększonego tarcia, przeciążeń, zmian kostnych i poważnego ograniczenia zakresu ruchu całej kończyny. Na wczesnym etapie pacjent odczuwa dyskomfort, pobolewanie po dłuższym chodzeniu, ból przy zmianie pozycji, zauważa zmniejszenie zakresu ruchu. Ale w późniejszej fazie ból zaczyna być obecny niemal przez cały czas, również w nocy, nawet w spoczynku. I właśnie o tym bólu chcę dzisiaj opowiedzieć. Ból nocny to nie jest przypadek, to konkretny sygnał organizmu, który wynika z określonych mechanizmów. U pacjentów z chorobą zwyrodnieniową biodra najczęściej odpowiadają za niego dwie główne przyczyny. W zaawansowanym stadium zwyrodnienia biodro może boleć praktycznie bez przerwy. Dlaczego? Bo warstwa chrząstki jest tak zniszczona, że powierzchnie stawowe, czyli kość udowa i panewka, zaczynają się ze sobą kontaktować bez żadnej amortyzacji. Każdy nacisk, nawet niewielki, powoduje ból. Po całym dniu aktywności, nawet zwykłego chodzenia, stania, wchodzenia po schodach, biodro jest już mocno zmęczone. Dochodzi do przeciążenia tkanek, a w pozycji leżącej ciało chciałoby się regenerować. Wtedy właśnie, paradoksalnie, ból często się nasila, bo organizm zaczyna odbierać sygnały z przeciążonych struktur, które w ciągu dnia były zagłuszone ruchem i napięciem mięśniowym. Ten typ bólu to ból przeciążeniowy, charakterystyczny dla zaawansowanej choroby zwyrodnieniowej. Drugą bardzo konkretną przyczyną bólu nocnego jest mechaniczne ograniczenie zakresu ruchu biodra, które powoduje, że niektóre pozycje podczas snu stają się problematyczne. W zwyrodnieniu biodra ograniczeniu ulega przede wszystkim zgięcie, czyli ruch przyciągnięcia kolana do brzucha, przywiedzenie, czyli zbliżenie nogi do drugiej nogi oraz odwiedzenie, czyli odsunięcie nogi na zewnątrz.
I teraz bardzo ważna rzecz. Kiedy leżysz na boku, twoje udo automatycznie ustawia się w pozycji przywiedzenia, czyli zbliża się do drugiej nogi. A właśnie to przywiedzenie w przypadku chorego biodra powoduje zwiększoną kompresję w obrębie stawu, czyli większy nacisk na panewkę stawu. Co gorsze, pacjent odczuwa ból zarówno wtedy, gdy leży na chorym boku, jak i wtedy, gdy chore biodro jest na górze. Kiedy leżysz na chorym boku, cała masa ciała powoduje dodatkowy nacisk na staw. Dochodzi do silnej kompresji powierzchni stawowych, które i tak są uszkodzone, co powoduje bardzo charakterystyczny, głęboki, nieprzyjemny ból. Kiedy leżysz na zdrowym boku, a chore biodro jest na górze, to chore udo ustawia się w przywiedzeniu i znowu nacisk, kompresja, ból stawu. Na szczęście w wielu przypadkach można sobie pomóc prostymi metodami. Jeśli leżysz na boku, szczególnie jeśli chore biodro jest na górze, włóż między uda lub kolana miękką poduszkę. To bardzo skuteczne. Poduszka rozdziela nogi i zmniejsza przywiedzenie, co oznacza mniej kompresji i mniejszy ból w stawie. Wielu pacjentów mówi, że dzięki temu mogą wreszcie przespać całą noc. Jeśli ból pojawia się, kiedy leżysz na chorym boku, niestety tutaj rozwiązanie jest tylko jedno: unikaj tej pozycji. Nie ma skutecznego sposobu, by odciążyć biodro, na którym leżysz. Po prostu zmień stronę lub ułóż się na plecach. I teraz ważne, co z leżeniem na plecach. W fazie zaawansowanej wielu pacjentów zgłasza, że nie mogą spać na wznak, szczególnie z wyprostowanymi nogami. Dlaczego? Bo dochodzi wtedy do rozciągania przedniej części torebki stawu biodrowego, która w tej chorobie jest zazwyczaj przykurczona i obolała. Rozwiązanie? Podłóż wałek lub zwinięty koc pod kolano, tak żeby noga była lekko ugięta i w kolanie, i w biodrze. To zmniejsza napięcie przedniej torebki i pozwala na dużo bardziej komfortowy sen. Wielu pacjentów, u których pojawia się ból nocny, próbuje różnych metod. Próbuje stosować leki, maści czy plastry przeciwbólowe. Ale jeśli ból nie ustępuje albo wraca po każdej próbie aktywności, warto rozważyć inne, skuteczniejsze podejście. W C R S Clinic stosujemy kriolezję stawu biodrowego, nowoczesny, małoinwazyjny zabieg przeciwbólowy. To metoda, która polega na wyłączeniu nerwów przewodzących ból w obrębie biodra bez uszkodzania samego stawu. Zabieg ten wykonywany jest w znieczuleniu miejscowym pod kontrolą U S G, co pozwala na bardzo precyzyjne namierzenie źródła bólu. Do ciała wprowadzana jest cienka sonda, której końcówka schładzana jest do temperatury około minus siedemdziesiąt stopni. Zimno skutecznie blokuje przewodzenie bólu, ale nie uszkadza nerwów na stałe i nie ingeruje w strukturę stawu.
Jaki jest efekt kriolezji biodra? Ustąpienie bólu nawet do osiemnastu miesięcy, a średnio około dwunastu. Możliwość powrotu do aktywności i snu bez bólu. Znaczne zmniejszenie dawki lub całkowite odstawienie leków przeciwbólowych. Brak rekonwalescencji i pobytu w szpitalu. Pacjent tego samego dnia wraca do domu. Kriolezja to skuteczne rozwiązanie dla osób, które chcą lepiej funkcjonować na co dzień, zmniejszyć lub całkowicie odstawić leki przeciwbólowe, uniknąć operacji lub przygotować staw do ćwiczeń. Sprawdza się również u pacjentów oczekujących na zabieg endoprotezy, którzy chcą przetrwać ten czas bez bólu, a także u tych, którzy z powodu ogólnego stanu zdrowia nie mogą poddać się operacji. Ból biodra w nocy to nie jest coś, co trzeba przetrwać. To wyraźny sygnał, że staw wymaga pomocy i warto zareagować, zanim ból stanie się codziennością. Zrozumienie mechanizmu bólu to pierwszy krok, ale równie ważne jest to, żeby wiedzieć, jak sobie z nim poradzić. W C R S Clinic pomagamy pacjentom odzyskać komfort snu i funkcjonowania, bez operacji, bez czekania, bez życia w bólu. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o skutecznym leczeniu bólu i nowoczesnych metodach terapii ortopedycznej. Do zobaczenia w kolejnym materiale.